Witam was wszystkich. Pewnie się nie spodziewacie, że dzisiaj właśnie będzie jakiś film, no to poniedziałek. Jednak ja zacząłem ferie, no bo jestem z Mazowieckiego, więc ostatni w tym roku. No i tutaj przyjechałem. Prawdopodobnie do środy chyba będę. Więc tutaj trochę mogę porobić i ogarnąć. A jakie klucze tych gęsi. No i jak przyszedłem rano, no to mówię, trzeba się wziąć od razu za sprzątanie, bo tragedia. To jest się tragedia. Tu to jest, nie jest źle, ale tam to jest strasznie. Ale wziąłem się od tych, tu gdzie jest lep, od tych, co tutaj widzicie ich. Powiem wam tak. One takie teraz zmoczone, zaraz je wpuszczam. Znaczy tam tylko zamiotę, bo już zeskrobałem. Powiem wam szczerze, nie ma co zaczynać lęgów wcześniej, bo się naprawdę można przejechać. Powiem wam tak. Ja, znaczy ja, w sumie tak dziadek tak zobaczył, że one tak się ganiają i od razu rozłożył miski. Ale ja mówię, to, że się ganiają, to niech się ganiają, tak? To nic nie szkodzi, przecież to nie mogą się ganiać. A nie oszukujmy się, one poznosiły te jajka i powiem wam tak, wszystko zmarzło, totalnie wszystko. Szkoda mi najbardziej tych widymów, bo już one były nakluta, a to była noc, gdzie było minus 10 stopni. A nie oszukujmy się, tam jest ich mało w tym gołębniku. No i młode po prostu zmarzły, a już się kluły, tak? Bo już były jajka, były naklute. No trudno, no ja mówię, nic dzisiaj obcinam im łapcie trochę, przytnę im. Teraz są pomoczone, dlatego tak nie wyglądają, ale no, ja mówię, no. Tak, nawet ta krymka się trochę, to jest ta, co kupiona była, się trochę doczyściła. Mewka to nie wiem, czy ona się nie kąpała się, mewka się boi kąpieli. Teraz tak otworzę, to pokażę. Potem zrobimy sobie cięcie, jakby już wszystko ogarnięte, posprzątane. O, meweczka. O, o. To jest ta właśnie co kupiona, ale to nie, ona się nie kąpała, widać. A tam wszystko wymoczone i ten, i felek, i wszystko, i ten krymek, ale ja mówię, to się trochę, dobrze, trochę się muszą wykąpać, a tak już się im chciało kąpać, bo jak je tu wpuściłem, zawsze je tu wpuszczam, jak sprzątam, tak to nawet nie no bo się boję, że tu coś przyjdzie, a ta siatka, to wiadomo, nawet nie jadę dzisiaj, dopiero będą wszystko będzie jadło, jak posprzątam. No a tu są jeszcze te winery, bo nie smarowały, nic nie mam smarowane totalnie z tych kupionych, w sensie tylko te krymki, bo tak, winery mi się nie chciały wziąć, ta samica widać była wcześniej w parze. O, on tu siedzą obok akurat siebie. Powiem szczerze, fajna ta winerka, tak szyją gnie, fajny, fajny, fajny gołąb. Ja mówię, muszę, ale ja mówię, dzisiaj je zamknę potem i mewki tak samo. Mewka to ona będzie chyba z tym, takim przełączonym, tamtym od, tak. O, tam, od półki, od tej, no to chyba jest ten. Bo ten to jest... Mewki mi zniosły jajka, ten samiec co jest, ale... Jak ta pióra takie pomoczone, to śmierdzą strasznie. Dobra, idziemy tam. I...
Te mewki zniosły mi jajka, ale powiem wam tak, po pierwsze nie mam nawet pod co podłożyć. Ponieważ, tylko nie przeraźcie się, bo tam jest brudno, bo dopiero jestem w trakcie sprzątania, ale zobacz, postaram się, żebyście zobaczyli dzisiaj wszystko, jak będzie ogarnięte, to wszystko było wyciągane. Tam bociankę zamkniętą, bo mi się ze srebrniakiem sparzyła, bo zostawiłem sobie fajną parę, znaczy fajną, parę bocianów młodych. I specjalnie zostawiłem ten, no to się mi kurde wzięła dziaduwa z tym, tutaj tą, z taką zasówkę kupiłem, bo ten haczyk to się nadawał, nie powiem do czego. No tu wszystko jest jeszcze tylko ten, już zeskrobane, tylko muszę zamieść, ale to zaraz wam ten ogarnę. Tu felki mają znów te czarne jajka. Za słabe nakłady, nie wiem, no to w sumie jeszcze były te mrozy, ale one zniosły dopiero niedawno, więc zobaczymy. Tu miały te, no właśnie te widyny, no to trudno, no czekamy jeszcze raz, te pomarzło to, no niestety, no ale damy, to wszystko za wcześnie, nie ma co. No i tu mewki, ale ja nie mam pod co podłożyć, chyba że jednego, może samego, jednego może dadzą radę wychować, nie wiem. Tak no same dochodzi, jak nie to się potem ten. One też są, powiem wam, słabo siedzą, się zdziwiłem, że ona w ogóle siedzi, jak ja tu jestem, bo one są strasznie bojące. Samica właśnie. Ale nie, ona się, bo felki to nie ma problemu. Ale się zdziwiłem, ale ona nie, no siedzi. Tym bardziej, że to nie jest młoda samica, bo ona ma już drugi rok. Więc w tamtym roku już niosły jajka przecież. No ale zobaczymy, no ja mówię, no niech siedzą na razie, a wszystko wiecie. Tu. Ja mówię, ale to tu zaraz zamiotę, a tam to jest tragedia. Tam było nie było chyba sprzątane ponad miesiąc, więc tu jest, patrzcie, kupa wszystkiego leży wszędzie. Młode mam trzy tutaj. Potem wam pokażę. Powiem wam, mam od Budapesztu młodego jednego. Nawet wczoraj oglądałem nad nim, jaki on jest, czy będzie siwy w końcu, czy żółty, bo dziadek mówił, że żółty, ja mówiłem, że siwy, więc nie wiem w końcu, jak to będzie. <laughs> I po pocztowych dwa młode są tam, jak widać. Dobra, ale dobra, to ja robimy cięcie, a pauzę, a zobaczymy się, jak posprzątam. No chyba tu i tu już ogarnę, w sensie w obydwóch. No, chyba że zamiotę tu, wpuścimy je, damy im jeść i dopiero się bierzemy za tamte. No już jestem. <clears throat> Ogarnąłem. Tutaj jest tak posypane trochę, jak sobie wiem, że może to wygląda trochę jak piach, ale to nie jest piach, to jest piasek, który jest po prostu mokry i wygląda jak ziemia. A ja to trochę sypę w tych miejscach, głównie gdzie tu one siedzą pod światełkami, bo tam najwięcej robią. Wiadomo, a to powiem wam szczerze, pomaga w tym, że potem skrobać to wszystko jest łatwiej i szybciej to odchodzi. Wystarczy, że przyjadę pod spodem i to wszystko odchodzi, że tak powiem. Tylko tu na środku muszę trochę zawsze poskrobać, no bo wiadomo, to jest najciężej. A tak to jest naprawdę dobrze. Zaraz właśnie wpuszczamy. Wodę przyniosłem, grid nasyłają, gryty mi się kończą, muszę teraz mamy luty, w marcu zamówię, na początku marca.
Więc jeszcze na te 2-3 tygodnie mi starczą. Że tu są w pojemnikach, tam jest trochę w pojemniku, ale tu jeszcze mam takiego drobniejszego. Tam coś jeszcze jest, ale ja mówię. Tu też chyba planuję dzisiaj posprzątać, bo tu jest też tak już grubo. Tam ogarnąć to wszystko muszę dzisiaj tu poogarniać. Akurat jak jestem, to muszę to ogarnąć. No, więc ja mówię, pójdziemy tutaj, otworzę to. Nagonimy je. Czekajcie, żeby tam nie przygniótł nikogo. Dobra, i zaraz je wpuścimy. I one sobie wejdą już i zaraz je też nakarmimy. One już będą same też wchodzić, bo to też im się tam nie chce siedzieć. Powiem wam szczerze, pogoda się... Ktoś drzewo tnie. Pogoda się psuje, było naprawdę fajnie, a teraz czuję taką lekką mrzawkę już. Więc no... Myślałem, że będzie ładny dzień, bo naprawdę zapowiadało się fajnie, a tu coś zaczyna popadywać. Dobra, wchodzimy. Zobaczcie, jak ona gnietą przyjął. Ta winerka. Wchodzimy. O, to jest ta właśnie ten mewek, co planuję sparować ją o tamtą mewkę. Tylko ją teraz muszę nagonić, bo ona też nie była, powiem wam szczerze, nigdy tutaj na wolierze, pierwszy raz. No wchodzimy, wchodzimy. Muszę tu wejść do was. Taka brudna ta woda. No wchodzimy. O, tutaj, tutaj i potem tam. Tak samo. Zamknięte tu, żeby tu nie wyskoczył nikt. Dobra, już włożę ją. Jeszcze tą mewkę. No chodź, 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 chodź. Tutaj na górę, na górę. Tak, no i tam. Trafisz? Mądry gołąbek trafi. Dawaj, na górę. No dawaj. Dobra, już włożę. I teraz wchodzimy. Wszystko niech wchodzi. Zaraz tu je. O, no widzę. Chodź, chodź, chodź. Mokre teraz niech się wysuszą. O, tu zamknę i zaraz stawię tą szybę. Bo tam szybę wstawiam tą deskę, to będzie za ciemno, wiadomo. Więc stawiam taką szybę. Nie wiem nawet z czego ta szyba, ale już zamknę. Ale potem tak muszę przynieść wodę wylać. No już tu trochę też jest brudno na tym. Dobra, idziemy. Tamtych jeszcze nie sprzątałem, posprzątałem tylko na razie u tych. Chciałem je wypuścić. Też tych zdjęć srebrniakom powiem szczerze, chyba nie zrobię w tym roku naprawdę. Cały czas są. I jeszcze miałem mewka, bo muszę tego mewka też w sumie czerwonego wystawić, bo to jest niepotrzebne mi. O. O, i do gritu. I do gritu. O, to jest ta nowa, to co idzie. A tamta siedzi? Nie, zeszła tak samo. A nie głodna. Dobra. A tam to jest samica w sumie, dobra. Stawiamy szybę, karmimy je.
I taką właśnie szybę trochę wielką, ale tam jest z jednej strony, bo w sensie to okno jest takie, że słuchajcie, teraz tak może być, trochę macham może, ale to okno jest takie, że tu jest jakby, nie ma tego środkowego okna i tu jest jeszcze trochę Poczekajcie, muszę telefon odłożyć, bo nie chcę jej zbić, bo dopiero ambarasu narobię. Dopiero będzie wesoło. To popchnę. O. To jest. O. No akurat jak to włożę, to jest i na to, i to zasłoni, więc akurat. Dobra. Dzisiaj pszenica i ten, proso i rzepak, bo karma mi się skończyła. Dziadek musi kupić. <laughs> Ale ja mówię, to jeszcze jest ten, bo no muszą ten, młodych jeszcze nie ma, dopiero jak będą młode, to będzie ta karma jakaś, wiecie, taka bardziej, może bardziej pożywna. Jak grity dostały, to nawet jeść nie chcą, w ogóle głodne nie są. Oczywiście im tu słomy przyniosę, żeby nie było. Będzie słoma. O. Wszystko do gritu. Samice akurat dwie mewki jedzą. O. O i tam ten blauwinderka mi wyzdrowiała, bo ona... Czasem mam takie coś w gołębniku, nie wiem, to jest chyba jakaś choroba, ona nie jest zaraźliwa. Łapie to czasem samica. Samicę i w szczególności jak samica była bardzo intensywnie jajka niosła w czasie właśnie tych, w czasie lęgów, powiem wam, myślałem, że to jest może odwapnienie. Właśnie one tam są w parze właśnie. Też mogę jakieś jajka znieść czy coś. Nie wiem, czy to jest odwapnienie, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Ale no zawsze jak on i tak siada na skrzydła, czyli w sensie ona normalnie je wszystko, tylko nie lata. I powiem wam szczerze, wapno i witaminy, bo to byłem u weterynarza ile razy z tym i to nie ma na to naprawdę lekarstw. Znaczy pewnie może jakieś jest, nie wiem, trzeba może jakieś szczegółowe badania zrobić. I po prostu tym wapnem i tą witaminą i po 2 tygodniach to przechodzi, powiem wam szczerze. I też właśnie, nie wiem, któreś jeszcze miało w tym roku i też przeszło. I potem złapało jeszcze właśnie teraz tą, ale to potem normalnie ona niesie jajka, normalnie to nie to, że nie jest jakieś nielęgnięte, bo jej matka na przykład tej blauwinderki miała to 2 razy. Jeszcze ona miała kiedyś problem w ogóle z jajkiem, tam zniosła tak, że po prostu coś jej wyszło, ale potem jakoś się schowało. <laughs> I no, tutaj jest brud, tam był głodny. Dobra, puścimy, powiem wam szczerze, na wolierę i tam damy im już tym trochę jeść. Akurat je wszystkie muszę wygonić, bo wszystko musi wyjść tutaj. Niestety, a chcę to zrobić przed deszczem, no bo nie chcę, żeby tutaj się Teraz przyniosę, tam to trochę zostało. Już nie wiem, to trochę zostało tego jedzenia, to akurat tamte jakoś niechętne w ogóle do jedzenia. O. Rzepaku to trochę, bo to wiadomo, to jest. Dobra, sypniemy. Dobra, mogą jeść. Jeszcze tak pchają to. O, tu to jest, powiem wam, że jest tu tego tatajstwa. Mówię, to jest za dużo tych, za dużo ras. Powiem wam szczerze, kiedyś liczyłem to chyba z 11. Po co to tyle trzymać, to ja nie wiem. Właśnie ludzie mają po 3 rasy, hodują. A u mnie to jest... Szczerze to... Mało ras, których może nie hodowałem, bo i były i pawiki, i garłacze, i kingi, i rysie, i wszystko było. Wszystko było. O. Dobra, wychodzić, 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 wychodzić. Poszły, poszły, poszły. O, jeszcze ten. To jest właśnie bocian, ja go muszę... O. A może jakbym go od razu złapał i do tej klatki z nią wsadził? Tylko nie wiem, czy złapę. O, za jednym zamachem. Jeszcze, a te pocztowe, patrzę. Te kurde kluchy. No. Pocztowy to rośnie raz, dwa. Te bociany to kurde się sparowały. Tu ci zostawiłem, nawet to nie jest rodzeństwo, bo to jest samiczka, jest po mojej najstarszej parze, a samczyk jest po tej młodszej trochę. No, to niech gruchają, niech się parzą. Potem im wodę wstawię, bo to jakieś brudne. No to jakieś brudne, to wyjmiemy to. O, niech się parują. Nie wiem, w czym ja poparuję, powiem wam szczerze, te gołębie, bo klatek mam mało, to się za bardzo do parowania nie nadaje ta mała. Więc ja nie wiem, mam tylko tą jedną, a tu jeszcze chyba 3 pary do sparowania. Dobra, nie nawijam i biorę się za sprzątanie, bo coraz bardziej tu widzę jakaś mrzawka, więc widzimy się, jak ogarnę tamten cały gołębnik. Jestem znów z powrotem, w takiej cień, posprzątane. Powiem wam szczerze, że musiałem się trochę, no tam naskładać w półkach, tak wiecie, tak z grubsza i ten, trochę nie miałem troci, to musiałem piasku posypać, tu już krity, musiałem sypać wodę. Trochę im sypałem jeszcze to karmidła, no i słomy tutaj dałem. I tym tak samo słomy. O. Tutaj o. Tu jest wszystko. Już tutaj tak, przymknąłem te winery. Powiem wam szczerze, tak ją męczył, że po prostu tragedia, strasznie męczy. Ale on tam teraz zmienił taktykę na lepszą w sumie, no bo on bierze teraz i tak ten. Teraz No właśnie, ja teraz nie wiem, bo to powiem wam szczerze, ten Blauwinder, on niby wcześniej, on szczerze był w półce, siedział z tatą, z tym ciemnym. I niby jak, no grukał normalnie jak ten, jak, w sensie na samicę, a zobaczcie, to jest ten po lewo. Teraz. I ja teraz nie wiem, bo te dwa są 100% samce. I ja nie wiem jak z tym trzecim, bo nie wiem, czy to jest samica w końcu, czy samiec, ja nie wiem, czy to ja mam tutaj trzy samce w końcu. Nie wiem, no takie... O, mewek. Nie wiem. O, zobaczcie, no gruka, ten od okna tam. No, o, to jest ten po lewo. To będzie samiec. No i mamy. Tak mi się wydaje. Chyba że po prostu... No ale wątpię. Ten po lewo mówię. Powiem wam szczerze, Krymka też grukała w sumie tak jak on i okazała się samica, no nie wiem, no. No, nie wiem, muszę patrzeć, ale to powinna... Nie, poczekajcie, który to, bo już po kolorze nie widzę. Nie, co ja gadam? Kurde, poczekajcie. Nie, dobrze, ten. Bo tamten to jest ten, tamten. O, ten niby. Temu nic nie robi jak ten gruka. Dobra, co będzie, to będzie. Blauwinder też tam. A tu pefeleczki, jedna para, tam samica, samiec czarny. Nie wiem, gdzie jest. Tam, u góry. No, mewki. Para tutaj, ten z tym żółtym. O, to jest ta nowa. No i ta nowa będzie z tym. Właśnie z tym tutaj na oknie. Też je dzisiaj zamknę potem. Niech się parują, przecież kurde, nie ma co. Dobra. Tu mam syf straszny, więc tutaj nie patrzcie, że tak powiem, to będzie ogarniane, ale to już jak filmik skończę nagrywać, to już tutaj poogarniam. Nawet potem muszę iść jeszcze śniadanie zjeść, bo jeszcze nie jadłem. Bo tylko siedzę i tu coś wiercę, że tak powiem. Dobra, wpuszczam, bo tam jeszcze są te trzy młode tam. Karmią je już, bo tu najedzone. O. Już mogą wchodzić. Wszystko i potem tym srebrniakom zrobić zdjęcia. Jak pogoda się trochę może poprawi, to ich wypuszczę. A jak nie, to jutro. No chodź. Właśnie tu jest jedna srebrniaczka, samica właśnie. Mogłaby się wziąć z którym samcem. Chociażby, o jak wszystko. To chociażby, wiecie co, nie robiły mi takiego w gołębniku, takiego... No by się tak dziobały i w ogóle. O, wszystko idzie, wchodzi. Zadowolone. O. Dziwi mnie ten Budapeszt, powiem wam szczerze. On zawsze, ten czerwony, on jest tą samicą. One zawsze, tyle co on słomy zawsze przynosił do gołębnika. Naprawdę. Patrz, no i on ją... No i on niby w parze te są. Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak to jest. Ja je też zamknę na noc, tam muszę przymknąć. Chociaż do półki. O, i zobaczcie, i...
No pocztowy właśnie, pocztowy tam półkę zajął. Muszę tą miskę przenieść tam do bocianów po prawo, bo kurde, to mnie tak denerwują mnie takie gołębie, bo ja nienawidzę, jak gołąb po prostu mi już zabiera dwie półki, to jest po prostu... O, jak ucieka ta. Jak chce uciec, on gruka ładnie, a ona dziaduwa nie chce w parę iść. Taka wredna. Już chyba ponad tydzień lat, no już półtora tygodnia zaraz będzie, jak tu w gołębniku jest. To już powinna się odkochać w tamtym, wcześniejszym. <laughs> Żartuję oczywiście, no ale... No ale trzeba trochę patrzeć, bo tu kurde, te lęgi to w tym roku. Tamten były, wiecie jaki, Boże, jaki będzie długi filmik. Nie wiem, czy będzie chciała się na takie oglądać. W tamtym roku, powiem wam szczerze, lęgi były, wiecie jakie były, w sensie no fatalne. Więc ja liczę na ten, że wiecie, że ja w tym to podwójnie, wiecie, młodych nachowam. O, tam tylko zamknę siatkę u góry. I tu je wpuszczę chociaż pod siatkę, niech sobie wyjdą. O. O, i to do góry. Wtedy już to strach chciało tutaj to. W sensie to, o. Też nowe będzie trzeba niedługo zrobić, może w lato. O, tam bocian też tam grukało, zamknąłem te bociany tam. Zobaczymy, może on pójdzie w parę, no tyle czasu będą zamknięte, to może się w końcu uda. Potem tu tą słowę pogarę, zobaczcie, tam jajko na dole, kury zamiast gdzieś, gdzie to tam jajko pod klatką, masakra, masakra. Jak ja nie lubię takiego rozgardiaszu, to po prostu nienawidzę. A, miałem temu włożyć trochę... A, nie pokazałem, miałem wam młodego pokazać. Zobaczcie, młody Budapeszt. No pocztowe to wiecie jak tam pocztowe, no. O. Siwy będzie. Znaczy siwy, taki jest bardzo jasny, ale to tutaj tatuś przy karmidle. Miałem włożyć trochę, wiecie, bo tak trochę, żeby nie był na takim tym. O, chociaż żeby miał na czym, tak powiem, dupę usadzić. O. No, potem jak z takich słów, no tylko się gnój robi, ale no trudno, no. Trzeba to trzeba. O, tam w końcu poszedł, może półkę w końcu zajmie jakoś.